Hej, masz chwilę? Coś dziwnego się dzieje.
Jestem, co się stało?
Zgasło światło przy drzwiach, a reszta działa.
Pstryknij lampki na parapecie, zrobi się milej.
Włączyłam. Już lepiej, ale serce wali.
Oddychaj ze mną, wdech, wydech.
Dobra, to pomaga.
Jestem w drodze, trzy przystanki.
Na wycieraczce leży karteczka. Zatrzymaj, cofnij, odtwórz.
Brzmi jak głupi żart, zrobimy zdjęcie i wyrzucimy.
Domofon zadzwonił bez numeru mieszkania.
Nie otwieraj, tylko spójrz przez wizjer.
Pusto, tylko korytarz i zielone światło awaryjne.
Jestem już pod blokiem, pomacham pod oknem.
Widzę cię. To trochę śmieszne i trochę straszne.
To normalne się bać. Zostań przy lampkach.
Dostałam SMS. Spóźnisz się, zamknę drzwi.
Okej, to stary tekst z twojego telefonu?
Tak jakby ktoś go skopiował. Nie rozumiem.
Później sprawdzimy chmurę. Teraz bezpieczeństwo i spokój.
Słyszę kroki na klatce, bardzo ciche.
Nie podchodź do drzwi. Czy masz czajnik? Zrób herbatę.
Dobry pomysł. Herbata robi zatarcze.
Za minutę dzwonię do ciebie na wideo.
Odebrałam. Słychać echo, to pewnie korytarz.
To ja idę po schodach. Zaraz zapukam trzy razy.
Słyszę trzy pukanie. To ty?
Tak, powiedz hasło, które ustaliliśmy.
Gwiazdy i kakao.
Zgadza się. Otwórz tylko na łańcuch.
Otworzyłam na łańcuch. Uf, to naprawdę ty.
Już jestem. Najpierw przytulas.
Dziękuję. Od razu cieplej.
Zdejmiemy karteczkę i schowamy do koperty z napisem dowody.
Okej, pstryknęłam fotę, odkładam.
Teraz lampki, herbata, koc. Resztę ogarniemy jutro.
Słyszałam jeszcze cichy trzask windy.
Może ktoś wracał do domu. Nic złego.
Chyba tak, już mi bliżej do śmiechu niż strachu.
Idealnie. Masz ochotę na naleśniki o północy?
Z cukrem pudrem i odrobiną odwagi.
Umowa. A jeśli znów zgaśnie światło, będę obok.
To najlepsza rzecz dziś wieczorem.
Miłość plus lampki wygrywa ze strachem.
I zrobimy zdjęcie na pamiątkę, ale bez klamki w kadrze.
Deal. Uśmiech i koc gotowe.